Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj na moim stole jest naprawdę dużo rzeczy, ale skupimy się na tym oto profilu. Jest to profil, który ściągnięty oczywiście z Chin. osiemset. Tutaj będziecie widzieć dokładnie jego kształt. siedemdziesiąt pięć na trzydzieści pięć milimetrów. Jest to profil dosyć ciekawy, który możecie zastosować zarówno w pionie, w ten sposób, na przykład przy pilarce, tak, czyli tutaj macie tarczę piły. Opcja druga, przy pilarce również pracujecie w tą stronę, ponieważ tutaj również są sloty, zaraz do nich wrócimy. Po co tak stosować? Ponieważ jeśli pracujecie z niskim elementem, opcja druga, jeśli pochylacie tarczę piły, to wtedy potrzebujecie również niską przykładnicę. No i teraz zobaczcie, że tych slotów tutaj, rowków tyłowych jest dosyć sporo. Powiedzmy, że jest to tył, a tu jest przód. Więc mamy jeden rowek tyłowy z tej strony, jeden u góry, tutaj, tutaj, ale również, słuchajcie, doskonale możecie pracować w tą stronę. I to jest opcja, wydaje mi się, że najciekawsza dla mnie w tym momencie, ponieważ tutaj mam slot tyłowy, a tutaj mamy miejsce do przyklejenia listwy, którą również już pokazywałem w którymś filmie, więc w ten sposób będziemy pracować. I jeszcze z tej strony, tutaj również z przodu możecie przykleić tą listwę z wymiarami. One są tak zrobione, że są zagłębione te miejsca, więc nie ma obawy, że będzie się miarka ścierała, kiedy będziecie tutaj czymś przesuwać. Nie ma takiego problemu. Link tradycyjnie w opisie. Do mnie to szło około dwóch tygodni, ale doszło. W jednym miejscu tutaj było uszkodzone, gdzieś lekko dobite, ale cała reszta jest jak trzeba. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie hałasuj. Na razie.